Dobry wieczór, Aga Nuckowska z tej strony. Jestem dzisiaj z Katarzyną Mitschke, autorką książki Kiedy szkoła jest problemem. Oprócz tego, że Kasia jest autorką, to jest też pedagogiem, pedagogzką i jest też nauczycielką i prowadzi szkołę demokratyczną. Prawda, Kasiu?
Prawda, dobry wieczór.
Tak.
Prowadzę, koordynuję, to trudno mówić, że prowadzę, koordynuję, ale tak, działam online w tym momencie i myślę, że to jest to, co mnie łączy z większością nauczycieli i rodziców i uczniów, którzy teraz znaleźli się w takiej sytuacji, w jakiej się znaleźli.
No właśnie, i o tej sytuacji chciałabym z Tobą krótko porozmawiać, bo mamy sytuację edukacji kryzysowej. Mamy kryzys, którego na taką skalę jeszcze nigdy nie doświadczyliśmy. I myślę sobie tak, że to warto porozmawiać w ogóle o tym, jak my się wszyscy, mówiąc wszyscy, mam na myśli rodziców, mam na myśli nauczycieli, mam na myśli uczniów, jak my się wszyscy w tej sytuacji kryzysowej i tej edukacji kryzysowej czujemy.
Mhm. Myślałam, że zapytasz, jak się mamy odnaleźć. To też byłoby trudne.
To też zapytam.
Jak my się czujemy? Większość? Tak. Wiesz co, no jak czytam, jak się ludzie czują, ja wiem, jak ja się czuję, jak czytam, co się dzieje w internecie, jak rozmawiam z uczniami, z rodzicami, z nauczycielami, to mam poczucie, że jest dużo niepokoju, dużo stresu, bardzo dużo złości, tak naprawdę, może zdumiewająco. Chociaż na początku była chyba radość i ulga, przynajmniej wśród uczniów, bo myśleli, że będzie fajna przerwa i teraz widzę, że coraz więcej jest takich głosów niepokoju, czy to rzeczywiście będzie teraz lepiej niż kiedyś się do tej szkoły chodziło, bo nauczyciele przysyłają jakieś długaśne listy zadań do zrobienia i okazuje się, że to bywa bardziej stresujące niż codzienne bycie w szkole. To jeśli chodzi o to, jak się czujemy. I myślę sobie, że w związku z tym...
No właśnie, teraz chciałam zapytać, wiesz, czy masz pomysł na to, jak się w tym odnaleźć w ogóle, wiesz, w całej tej sytuacji i w całym tym kryzysowym nauczaniu?
Wiesz co, przede wszystkim myślę sobie, że to, od czego ja bym absolutnie zaczęła i to, od czego też my zaczynamy w tej mojej społeczności, z moimi uczniami, z moimi nauczycielami, moimi rodzicami, no to jest znalezienie w tym jakiegoś spokoju. I faktycznie może ciężko jest to zrobić, kiedy przychodzą kolejne zadania, kiedy wyskakują kolejne problemy techniczne, internet nam nie działa tak, jakbyśmy chcieli. Dziecko nie rozumie, czego chce od niego nauczyciel, a rodzic wcale nie ma czasu mu pomagać, bo zajmuje się swoją pracą i jeszcze trójką innych dzieci. Myślę sobie, że wspierające jest wszystko to, co zdejmuje z nas ciężar niepokoju, co będzie, jak sobie poradzić. Więc jakoś to chcę powiedzieć, że takie zadbanie o siebie i o swoją formę psychiczną i o formę psychiczną swoich dzieci i swoich uczniów, bo to dotyczy tak samo rodziców, jak i nauczycieli. No po prostu chciałabym, żeby to było priorytetem, bo to ułatwia każdy kolejny krok, tak? To znaczy niezależnie od tego, co zrobimy później, to to, że o siebie zadbamy, że znajdziemy coś, co będzie dla nas pokrzepieniem i ułatwieniem w tej sytuacji, no, pomoże nam wykonywać te kolejne kroki.
Mhm. Wiesz, kusi mnie, żeby cię zapytać, czy masz jakieś konkretne pomysły na to? Bo myślę sobie tak, że wiesz, że mówienie o pokrzepieniu, znaczy, że to jest bardzo sensowne. Natomiast w sytuacji, w której jesteśmy zestresowani i tak naprawdę nie wiemy, co mamy zrobić, i to jest taka zupełnie, absolutnie nowa sytuacja dla nas, właśnie jeszcze okraszona bardzo dużym stresem i takim niepokojem egzystencjalnym tak naprawdę, że to jest jednak trudno, wiesz, wykrzesać taki pomysł, co może nas wspierać, co może wspierać moich uczniów, co może pomagać mnie jako nauczycielowi w kontakcie z rodzicami, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to wszystko jakoś sprawnie, bez dodatkowego, bez nawarstwiania stresu przebiegało.
To znaczy tak, jakoś chciałabym chyba więcej mówić o rodzicach i uczniach niż o nauczycielach, chociaż perspektywa nauczyciela też jest mi bardzo bliska i rozumiem, że nauczyciele się stresują, zwłaszcza że wytyczne od ministerstwa naprawdę nie pomagają. Myślę sobie, że dlatego chciałabym więcej mówić o rodzicach niż o nauczycielach, że patrzę z perspektywy dziecka, czyli chcę wspierać dziecko i teraz to dziecko ma znacznie więcej kontaktu z rodzicem niż z nauczycielem.
Mhm.
I myślę, że tak naprawdę to, co gdzieś powiedziałam wcześniej, to może być taka bardzo praktyczna wskazówka w tym sensie, że jeżeli my sobie powiemy, warto spojrzeć na swoją listę priorytetów. Jeżeli ja sobie zadam to pytanie, ok, to co jest moim priorytetem w tej sytuacji? I sprawdzę, czy na pewno chcę, żeby to była szkoła, a może coś innego. I jeżeli powiem sobie z całą jasnością, że na przykład priorytetem dla mnie jest zdrowie psychiczne moje i mojego dziecka, i to tak szeroko rozumiane, bo mam tu na myśli po prostu bycie w miarę w dobrej formie, wyregulowanym, ugruntowanym, spokojnym, to żeby w ogóle być w stanie funkcjonować w tej sytuacji zwiększonego niepokoju i tego, że naprawdę nie wiemy, co będzie, no to to mi się wydaje tak naprawdę bardzo praktyczne i to można zastosować w taki sposób, że za każdym razem, kiedy, nie wiem, przychodzi kolejny mail ze szkoły albo kiedy zaczynam się kłócić z dzieckiem, bo ono mi mówi, że nie chce dzisiaj robić tych zadań, a ja wchodzę automatycznie w taki tryb, że przecież muszę dopilnować, żeby zrobiło, bo nie wiem, bo będą jakieś konsekwencje. To warto do tego pytania wracać, tak? Czyli jeżeli widzę, że zaczynam się stresować, jeżeli widzę, że gorączkowo myślę, co zrobić, co zrobić, jak przekonać to dziecko albo jak mu pomóc, to zatrzymuję się i zadaję sobie pytanie, ok, co jest w tym momencie moim priorytetem?
I sprawdzam, czy to, co próbuję teraz zrobić, rzeczywiście mi w tej sytuacji pomaga. I to jest jedna taka rzecz. A tak szerzej na to patrząc, to myślę, że bardzo warto spojrzeć na ten kryzys jako na szansę. Ja naprawdę tak na to patrzę. Myślę, że na wiele różnych sposobów można znaleźć korzyści w tym, jaka ta szkoła w tym momencie jest. Ja na przykład już teraz widzę, że z moimi uczniami znacznie łatwiej mi się skoncentrować na tym, co robimy, kiedy jesteśmy online. Oczywiście, że są takie momenty, kiedy gadamy jedno przez drugie i trudno się przebić jednej osobie z tym, co ma do powiedzenia, ale my naprawdę wiemy, że chcemy być razem. Tak? I na te zajęcia, akurat u nas one są dobrowolne, więc na te zajęcia przychodzą uczniowie, którzy naprawdę tego chcą i to jest super. Ale jeżeli tak nie jest, jeżeli mowa jest o szkole systemowej i te zajęcia są obowiązkowe i widzimy, że to nie wygląda tak, jakbyśmy chcieli, to ja myślę, że warto sobie zadać pytanie, jak bardzo to, co się dzieje teraz online ze szkołą i jak bardzo te zadania i te formy nauczania tak naprawdę różnią się od tego, czego nasze dzieci doświadczają na co dzień w szkole. I zadać sobie pytanie, ile to ma sensu. Ja po prostu widzę w tym naprawdę dużą szansę. Może nie mam takich mrzonek, że system edukacji zostanie radykalnie zreformowany po tym kryzysie, ale mam nadzieję, że do bardzo wielu osób dotrze, że skoro te działania są takie, jakie są i one naprawdę nie są tak bardzo rozwijające dla naszych dzieci, bo myślę, że to jest pytanie, które warto sobie zadać. Czy rzeczywiście to, co to dziecko dostaje w tej szkole online, jest dla niego rozwijające, wspierające, atrakcyjne, fajne, czy to wzbogaca jego życie? I można też zapytać dziecko, jeśli nie wiemy, słuchaj, czy jak chodzisz do szkoły na co dzień, to jest bardzo inaczej niż teraz. I ciekawa jestem, co dzieci powiedzą. Myślę, że powiedzą różne rzeczy, ale pojawią się też takie odpowiedzi, że no w zasadzie nie. W zasadzie inne jest to, że jestem wtedy z kolegami i przynajmniej mogę się z kimś spotkać, ale jeżeli chodzi o samą naukę, to dzieje się prawie to samo. I ja liczę na to, że może to doświadczenie pomoże naprawdę rodzicom troszeczkę nabrać dystansu do tego, że ta nauka szkolna niekoniecznie jest tym, co nasze dziecko zawsze najbardziej wspiera, że dzieje się tyle innych rzeczy, które są rozwojowe, które są ważne, że można troszeczkę spojrzeć z dystansem na uczenie się szkolne. Ma to sens?
Tak, to ma duży sens i ja dziękuję Ci bardzo za to.